Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Paweł z X-board Shopu. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać prosty sposób na przyklejenie gripu na deck deskorolki. No i co do tego będziemy potrzebowali? Na pewno sam deck, który chcemy obkleić. I teraz parę słów o tym. Deck na pewno powinien być czysty. Powinniśmy, jak jest troszeczkę zanieczyszczony, kurz, przemyć wilgotną szmatką i później go wysuszyć. Gdy zdarzy się na przykład, że nie wiem, mamy ręce w pizzy, jedliśmy i tłuszcz został na deku, to najlepiej go przemyć jakąś benzyną ekstrakcyjną i później również wysuszyć. Powiem parę słów jeszcze, jeżeli chodzi o warunki przyklejenia gripu. Powinno być dość ciepło, bo jeżeli przyklejamy grip na mrozie, wtedy klej robi się twardy i nie zawsze może dobrze się przykleić. Więc pamiętajcie też o tym, że jak jesteście na mrozie, to wtedy lepiej gdzieś do pomieszczenia ciepłego wejść i tam to zrobić. No dobra, co dalej będzie potrzebne? Na pewno będzie potrzebny sam grip. Jaki to już oddaję to Wam do dyspozycji, każdy lubi swój pewnie, więc to już takiego znaczenia nie ma. No i dwa narzędzia bardzo potrzebne. Pierwsze to jest zwykły nożyk, który kupicie w każdym sklepie, tak zwany chyba tapeciarski. No i jakiś stary śrubokręt. No to co? Lecimy. Siadamy sobie wygodnie, gdzieś na ławce, na murku, w skateparku, na ulicy. Właśnie dlatego ten sposób jest taki fajny, bo możemy to zrobić na siedząco, nie musimy na blatach ustawiać. Uważam, że najprostszy i najłatwiejszy. No to tak, bierzemy nasz grip, odklejamy papier z tyłu. Gdzieś od rogu zaczynamy, żeby nam się gdzieś tam nie zawinął i się nie poprzyklejał. Ciach. Papier odkładamy niedaleko, bo jeszcze nam się przyda. I ja robię tak. Łapię go dwoma palcami, kciukiem i palcem wskazującym z tej i z tej strony. Na środku. Później kolejny trzeci palec <laughs> opieram na nosie i na tailu deski i z góry patrzę, żeby położyć prosto grip, żeby nigdzie nie odstawało. No i pomalutku kładę sam środek. Jedną stronę odkładam, żeby się mocno nie przykleiła i od środka ręką spokojnie przyklejam od środka do zewnątrz. Bardzo ważne miejsce to jest załamanie, żeby nam tu się nie podniósł papier. I później delikatnie palcami kładziemy papier. O tak, później odklejam drugą stronę i od środka na zewnątrz pomalutku. Jakby się gdzieś tam załamał papier, to jeszcze mamy okazję odkleić, jak mocno nie przykleiliśmy. No i teraz wklepujemy. Czyli ciach, ciach, ciach. Dokładnie. Jak widzimy jakieś bąbelki, to wklepujemy je. Ale jak dobrze położymy, to nawet bąbelków nie będzie widać. No i jest, ciach. Bierzemy nasz papier, kładziemy na grip i wcieramy od środka na zewnątrz dokładnie. Tutaj te zgięcia, żeby papier dobrze się przykleił. Jedna strona i później druga strona. No i jest. Papierek sobie odrzucamy. I teraz jak grip się zatoczył, chociaż nie, teraz to jeszcze nie. Następna rzecz, rysujemy ślad. Do tego będzie nam potrzebny nasz śrubokręt. Jak go trzymamy? Ja zawsze trzymam tak. Niektórzy to robią tak od góry. Ja polecam tak, żeby trzymać, bo później to będzie przydatne przy nożyku. Zawsze jak do góry to będzie łatwiej. No i co? Przyciskamy na kancie deski i rysujemy ślad energicznie, płynnym ruchem. Deska jest odrysowana. To też pomaga nam w wycięciu, nie tępi tak nożyka, bo zdejmujemy sobie ziarna papieru w tym miejscu, gdzie będzie cięcie. I teraz tak, jak się zawinął właśnie grip tutaj dookoła deski, to dobrze jest go podnieść, będzie łatwiej ciąć, więc podnosimy go tutaj dookoła.
No i teraz bierzemy nasz nożyk. Najważniejsza rzecz. Jak tniemy? Znowu do góry nóż. Tniemy od dołu. Opieramy nóż o kant deski i pod kątem prowadzimy. Tak jak mi się kojarzy, jak kiedyś brano takie bochenki chleba na wioskach i tak właśnie cieli. <laughs> No to dobra. Ja zaczynam zawsze od miejsca, w którym nose lub tail ma tutaj załamanie. Nacinam sobie tak do ścieżki. No i później płynnym ruchem tnę, opieram właśnie nóż o kant deski i staram się płynnie, gdyby coś przycięło, przykleił się papier do nożyka, to wtedy trzeba poluzować i jeszcze raz spróbować. Tu przekręcamy, żeby było łatwiej i lecimy. O właśnie, jak się przyklei, to poluzować i ucięte. Teraz tak, bierzemy ten kawałek papieru, który nam został. Ja to sobie tak składam na dwa. I teraz szlifuję kant obcięcia gripu, żeby jeszcze lepiej się trzymał deski, żeby nie odstawał, żeby nie było takiego kantu, żebyśmy to gdzieś tam nogą nie podnieśli. I sobie sam kant przyszlifować. Ciach. I mamy. Pięknie się nakleiło, równiutko, bez żadnych poszarpań. Teraz ostatnia rzecz. Dziurki na montażówki. Jak ja to robię? Robię tak, na początku od spodu deski zaznaczam miejsca, żeby tutaj wyszedł czubek śrubokrętu. Nie przebijam do końca, bo powinno dziurki się robić z góry, od strony gripu. Ale tutaj zaznaczam. Jedna strona, druga. Znam takich magików, którzy od razu z góry potrafią strzelić idealnie w dziurkę, ale ja tak nie umiem. Takiego magika znam, który uczył mnie tego fachu. Pozdrawiam, Baja. <laughs> Ciach i od góry już przebijamy. Wtedy nam się nie podnosi papier do góry idealnie, robią się dziurki. Ciach. Zrobione. Super. Wygląda naprawdę ekstra. Zobaczcie sami. Prościutko. Żadnych poszarpań, bąbelków. Grip jest idealnie naklejony. Można latać. Tak właśnie obklejam deski. Mam nadzieję, że Ci się ten filmik przyda i będziesz sam robił to bardzo dobrze. Sposób wydaje się bardzo prosty, więc do dzieła. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!